Siemaneczko, z tej strony Teibix, witam was bardzo serdecznie w odcinku z Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć. Yy, no, dzisiaj w odcineczku sobie zrobimy trochę, jak widzicie po tytule, od razu schowam pety. Będziemy dzisiaj, widzę, otwierali, liczymy na jakiś fajny draw. Będziemy dzisiaj, widzę, otwierali dziewięćdziesiąt Arcade Eggów, dwadzieścia X wartych jedenaście kropka dwa i tych tutaj Arcade Eggów razy dziesięć wartych osiem milionów, czyli łącznie dwadzieścia milionów. Ogółem konkurs, który był pod ostatnim odcinkiem, sorka, nie nagrywam tego, ale wygrywa osoba, która na-, ogółem nie powiedziałem w tamtym odcinku, żeby, że tylko osoby z subem biorą udział, więc po prostu brałem każdego do losowania, nawet osoby bez suba. Więc jakby co, jak ktoś wygrał bez suba, to sorka, zapomniałem po prostu powiedzieć o tym, że bez suba nie da się wygrać. Yy, oczywiście napiszcie, tutaj mamy kolejne losowanie, nie na pięć milionów, ale na dwa miliony. Napiszcie swój nick też w komentarzu i napiszcie dwa M, wtedy bierzecie udział, ale musicie mieć subika i, i łapeczkę w górę. Yy, no i widzowie, ogółem wygra osoba pod nickiem Gienek, Gieniek, Skibidi pięć M, nick Karolek, no ja już sobie go wezmę, no tutaj wylosowała mi maszyna, że tak to ujmę, i sobie pójdę od razu wysłać. Ktoś mi wysłał gifta. Jeśli chcecie też, wysyłajcie mi gifty na nick Baziox. Wysłał mi... Kurde, Osa Groza, jaki gifcik fajny. Da, to tego nie sprzedajemy, to jest od Osy Grozy. To tego nie sprzedajemy, jeszcze to zablokuję, żeby na pewno tutaj nie sprzedać, bo ja widzę, sprzedaję wszystko, co mam niepotrzebne, więc żeby tego nie sprzedać, bo to jest od widza. Dobra, mega dzięki Osa Groza i wysyłamy tutaj. Liczę, że dobry nick podajesz, mordo. Bo jak podajesz zły, no to to już nie moja wina. Wysyłam Karolek Stec spod komentarzu. Gratulacje, wygrałeś. Liczę, że się odezwiesz na tym odcinku. W komentarzach też i sobie weźmiesz też udział. Gratulacje, mordo. Proszę, pyk. Wysłane. Wysłane. No a teraz zaczniemy już w końcu to, na co wszyscy tutaj na tym odcinku czekają, czyli opening jajek. Zaczniemy oczywiście od jajek, e, dziesięć iks, bo nie no wiadomo, słabsze trzeba na pierwszy ogień. Liczymy, widzę, na Huge'a. Jedynie Huge nam zwraca opening, nie ma tu nic tutaj, co by nam zwróciło poza tym opening, tak szczerze. Więc liczymy, widzę, na dobry drop, bo jak nie dropnie Huge'ik, no to słabo. dwadzieścia minut w plecy i ostatnio za niedługo widzę, będą te odcinki trochę biedniejsze, bo mówię, jakby mam coraz mniej gemów i tak dalej itd., nie? <laughs> Więc no, ciężko mi wszyst-, z wszystkim wyrobić. A i też w następnym odcinku, bo ogólnie nagrywam odcinek po odcinku, w następnym odcinku nie będzie losowania z tego odcinka rozstrzygniętego, bo on będzie nagrywany od razu po tym. Czyli nagrywam go tak naprawdę w sobotę, a on wyjdzie w poniedziałek, czyli nie mam jakby jak tego zrobić. Dlatego mówię, We wto-, dopiero we wtorkowym odcinku albo w śro-, w środę będzie konkurs z tego odcinka, czyli o te dwa miliony gemów. Więc no co, wy wbijajcie na Discorda i zaczynamy opening. Zacznijmy sobie bezpiecznie od ósemeczki, tak wiecie, na rozgrzej się rozgrzać. Jestem na publiku, dzisiaj nie szedłem na priwa, po prostu żeby też ludzie mogli tutaj sobie popatrzeć i po, może pogratulować, jak huge dropnie. No, z pierwszej ósemki nie dropnął, więc teraz sobie potwieramy po prostu tak po jeden sobie pospamimy. Zobaczymy, może coś z jedynek dropnie. Taka taktyka drower, drowerka. On tak otwiera i mu dropi. To może mi też tutaj dropnie huge. Taki ładny. Arcade Dragon, no nie dropnął, nie dropnął. Nagrywa się, jeszcze sprawdzę, nagrywa. Egg. Dobra, lecimy w takim razie next. Next sobie otworzymy coś takiego. cztery, jeden, osiem. Zobaczymy, czy ta kombinacja odda. Może odda, może odda. Żeby dała huge'a, żeby dała huge'a. Proszę, jeden huge'ik. Jeden huge'ik nam zwraca wszystko. I no nie ma. Dobra, to teraz zrobimy sobie raz, dwa, trzy. Dobra, około dwa miliony jednym tutaj otwarciem. Proszę, huge, huge, huge. Tu, proszę, tu nie ma, tu nie ma i tu. No i nie ma chyba, no nie ma. Ile mam jajek? pięćdziesiąt trzy. Dobra. To sobie otworzymy taki spam jedyneczek. Bo jedynki mogą oddać, widzowie, jedynki mogą oddać imo. Imo jedynki mogą oddać. Zespamiłem ich bardzo dużo. Chyba z, z piętnaście, no, z dziewięć. Jedynki, czy oddadzą? No, tu, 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 tu coś, coś nie oddały, aj. No dobra, to teraz sobie otworzymy tak. cztery, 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 jeden, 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 jeden. Dobra. To z trzydzieści, dwadzieścia... Uuu, uuu, dobra, dobra, dobra. Mamy huge'a. osiemdziesiąt, ile on jest warty? Ty, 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 ty. Ja nie wiedziałem, że on jest tyle warty, widzowie. O kurde, pierwszy raz huge'a dropnąłem. Ja nie wiedziałem, że on jest tyle, widzę, warty. Ja go od razu blokuję, żeby go nie sprzedać. Joda, ja go na pewno nie sprzedaję nigdy, nie? Jo, widzowie, zwykły huge, ale dobry ciul. Zwrócił się na opening. W końcu nam dropnął pierwszy huge.
Pierwszy raz w życiu dropnąłem huge'a w Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć. Jo! Zwrócił się unboxing. I on jest w ogóle, widzę, jego mało jest na świecie. Jego jest osiemdziesiąt jeden. Mega fajnie, że dropnąłem huge'ik. osiemdziesiąt jeden milionów kosztuje. Ile ich na świecie jest? pięć tysięcy trzysta. Ej, mega ładny huge'ik i mega fajnie, że nam dropnął. Ja pierdzielę, dobra, widzę, super. I to z dziesiątek tak naprawdę. Oddała taktyka cztery cztery. Trzeba zapamiętać, widzowie, następny odcinek się do otwierania. Może będzie następny, bo jak tak oddają, no to... Dobra, to teraz sobie już otworzymy tutaj taki, wiecie. O. Pyk. Dobra, otworzymy sobie wszystkie. Jakby tu jeszcze dropnął, to już w ogóle, nie? Ale fajnie mega, widzę, fajnie, mega fajnie. A to wiecie co, napiszcie w komentarzach trzy miliony. Wylosujemy wam trzy miliony gemów. Już niech wam będzie. Jak już nam dropną huge, to możemy zaszaleć. Zrobimy trzy miliony, widzę. Piszcie trzy M. Dobra. I teraz dwudziestki. Jakby nam z dwudziestek jeszcze poleciało, widzę, to byłoby w ogóle super. A jeśli dobijecie tutaj dwadzieścia lajków, to robimy kolejną taką część, ale gdzie będzie po dwieście takich jajek. Więc no, dawajcie lajki. A jeśli nie, no to już wtedy nie, nie. No to akurat wiecie chyba, znacie werdykt. Poczekajcie, wyłączę Discorda, żeby nic nie przychodziło. Dobra. Zaczniemy sobie tak. Później zrobimy tą naszą taktykę czwórkową, bo ta nasza taktyka czwórkowa mega oddała, bo oddała nam huge'a. Tam otworzyliśmy czwórki, później jedynki, nie? Czwórki nam oddały. A zobaczymy, jak tutaj będzie oddawać, bo to są dwudziestki, to już są droższe jajka. I tu jest o wiele więcej dropów, jak widzicie. No i tutaj pierwsze nie. To otworzymy sobie ósemeczkę. No to tutaj dużo, dużo. Jedna taka ósemka to jest łącznie około milion, bo nie kupowałem po rapie, bo po rapie nie dało rady. Po prostu po rapie nie było zazwyczaj tego. Zobaczymy. Czasem w ogóle były poniżej, czasem powyżej. I czy będzie jakiś huge'ik? Coś tu, tu, tu nie ma. Ale i tak widzę, jestem tak ucieszony z tego huge'a, nie? Dobra. Czy robimy taktykę czwórkową? Dobra, zrobimy taktykę czwórkową. Niech będzie. A w ogóle to piszę na czacie? Nie piszę. Dobra, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery i jedynki. Dobra. Mamy naszą taktykę. Czy znowu nasza taktyka odda? Proszę, niech odda. Proszę, huge, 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 gdzieś, gdzieś tu, huge, huge, huge. No tu długo jest akurat, trzeba przyznać. Huge. Nie ma chyba. Nie będzie. No tu jeszcze jest szansa, ale raczej no nie ma. Ile mamy? Okej, pięćdziesiąt siedem. No, zrobimy teraz coś takiego, że zrobimy sobie jeden, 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 cztery.
Otworzyliśmy łącznie z dziesięć, jedenaście, ale pojedynczo, żeby była bardziej ciekawe, bo tu może się teraz na przykład Huge'ik, no Huge'ik, dawaj, dawaj Huge'ik. Może Huge'ik kolejny? Ja powiedziałem, jakby kolejny był, to już w ogóle był taki udany opening. No nie ma, niestety. To teraz widzę, sobie zrobimy. Mamy tyle jajek, czterdzieści cztery. Dobra, to zrobimy coś takiego. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra, dawaj Huge'a. Dawaj Huge'a. Ale tu jest dużo jajek. To poszło bardzo dużo, widzowie, jednocześnie, nie? Ale dalej jest szansa na Huge'a, nie? Tu nie ma chyba. I chyba nie ma. Chociaż nie, nie ma. Ile nam zostało? Chyba z szesnaście? Nie, dwadzieścia. To zrobimy sobie taką taktykę. A dobra, dawaj. Lecimy wszystkie naraz. Co się będziemy... No i dobra, Sigma. Może akurat dropnie jeszcze z tych ostatnich, to już w ogóle. dwadzieścia naraz, zobaczymy. Czy dropnie z dwudziestu naraz? O, Surge dropnął, Surge. Nawet spoko. I nie ma. Dobra, ale najważniejsze jest tak, widzę to, że udany jest opening. Pierwszy raz to powiem, że jest naprawdę, widzę, udany opening. Bo to, że nam dropnął huge, po pierwsze ja nie wiedziałem, że on jest tyle, widzę, warty. Ja myślałem, że on jest warty tak z pięćdziesiąt, nie? Bo zazwyczaj te giftowe huge, to na przykład z tych giftów, to są warte po około pięćdziesiąt, nie? A ja patrzę, osiemdziesiąt jeden milionów widzę, więc jakby zwrócił nam naprawdę bardzo dużo. Liczę, że wam się odcinek spodobał. Naprawdę liczę, że więcej takich odcinków, gdzie będą dropiły mi huge, będzie. I że na tym nie przestaniemy. I pamiętajcie, wysyłajcie swoim mailbox, mailboxem na mój nick, ba, jeszcze napiszę go, żebyście widzieli. Na nick Baziox, Pety, to będę was pozdrawiał na odcinku. Pozdrawiam jeszcze raz Osegrozę. Tutaj wysłałem pięknego kraba. No i więc fajnie mega, że dropnął ten huge. Liczę, że więcej huge nam podropi. W następnych unboxingach. Patrzcie, jak ten jest tam ostatni taki. <laughs> No, więc co, ja się z wami żegnam. Do następnego. Gratulacje dla tego typa, co wygrał pięć milionów gemów. I pamiętajcie, zostawcie suba. Napiszcie trzy miliony i możecie wtedy wygrać sobie gemy. Elo!